Dzień dobry, witajcie w poniedziałek. Mam dla Was dobrą informację. Nie dla wszystkich, bo może niektórzy z Was wiedzą, ale może niektórzy przegapili, a ja jestem taki, że po prostu Was wszystkich chcę poinformować. Wczoraj w niedzielę pojawił się nowy odcinek z naszej podróży przez trasę Alpe Adria nad Adriatyk i też cała podróż jakby skończyła się w Budapeszcie. Kto z Was oglądał, no to spoko, to pewnie napisał jakiś komentarz, zostawił tam łapkę, bo już dużo łapek się pojawiło, ale może niektórzy z Was przegapili, także informuję, że w pierwszym linku tutaj w opisie, w tym szorciku dam Wam po prostu w pierwszej linii opisu dam Wam linka do tego filmu. Oczywiście film też jest na naszym kanale, jak sobie wejdziecie w zakładki filmy, to zobaczycie, jest to drugi vlog. Jeśli przegapiliście też pierwszą część, to ja zachęcam, żeby zobaczyć obie części. Myślę, że odcinek drugi wyszedł równie ciekawy jak pierwszy, no ale każda opowieść musi mieć swój początek, rozwinięcie, zakończenie. Tych wszystkich części ja myślę, że będzie 6, 8. Tak naprawdę trudno mi powiedzieć, bo sporo tego materiału mamy, ale też robię dłuższe odcinki. Dzisiaj ładna, fajna, ciepła pogoda. Tak jak wspomniałem, jest poniedziałek. Za chwileczkę będziemy jeść obiad, a potem się chcemy wybrać jeszcze na Bagry. Ci, co nie z Krakowa, to Bagry to jest takie od nas w sumie najbliżej położone jeziorko, gdzie można się kąpać. Jest plaża strzeżona, niedawno tam była cała rewitalizacja tego terenu, więc jest tam naprawdę fajnie. Zrobili jakieś budki, gdzie można też sobie coś kupić do żarełka, jakby ktoś potrzebował. Myślę, że też Wam z tego nakręcę jakiegoś takiego krótkiego szorcika. A tymczasem jeszcze raz wszystkich Was serdecznie zapraszam do zobaczenia odcinka, który pojawił się wczoraj. Przypominam, link w pierwszej linii opisu pod tym szorcikiem i też jest playlista, w której się będą pojawiać wszystkie odcinki z tej serii. Tymczasem życzę Wam miłego poniedziałku i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, hej!